Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj na szybko pokażę taką cewkę Tesli. Pierwsze testy. No i daję już łuki. Jeszcze nie jest skończona. Tak ona wygląda właśnie. Ma około metr wysokości. No tu mamy taki prymitywny bank kondensatorów. To jest kondensator od mikrofalówki. No i jakieś inne tutaj kondensatorki polutowane. No działa to. To jest wentylator od mikrofalówki i transformator z mikrofalówki. I skiernik oczywiście. No, jak na jeden mod na 2 kV, to myślę, że całkiem dobrze działa z takimi kondensatorami. Tu jest uzwojenie pierwotne, takim drutem nawinięte. Tutaj widać. Tutaj takim drucikiem jest zabezpieczenie uziemione. No i uzwojenie wtórne drutem 0,20 nawiniętym. Tutaj mamy takiego toroida z rury na samej górze. To jest taka zwykła rura kanalizacyjna. Tu jest taka skrzyneczka drewniana, poskręcana na kółeczkach. No tak to wygląda. Jakoś to działa. Zamierzam powiększyć trochę tą cewkę. Znaczy dać tutaj więcej transformatorów na większe napięcie. No i kondensatory oczywiście trzeba też porządne zrobić. Tutaj mamy kabel od wentylatora, ten biały, i mamy jeszcze kabel od transformatora. No, całkiem dobrze to działa. Teraz pokażę, jakie łuki. No to tutaj mamy. Tu wpierw podłączamy wentylator. Jak widać, kręci się. No a potem transformator i mamy łuki. No więc tak to wygląda. Załączamy.
No więc tak to działa. No więc to był taki krótki pokaz, co teraz robię. No i też dlatego nie było ostatnio filmów. No. Zrobię o tej cewce jeszcze całą serię filmów. Wpierw muszę ją jeszcze skończyć. Ale na razie tak działa. No i to by było na tyle. Dajcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do następnego odcinka.